No cześć moi drodzy, ja jestem Nexos, a to jest Nexos Live, a w zasadzie seria Nexos gdzie? Nexos na Pandarii. Na początku mam wam coś do pokazania, ponieważ ten transmog jest już po prostu legendarny. Proszę bardzo. Moi drodzy, na Pandarii udało mi się zdobyć challenge mody. Zrobiłem wszystkie w ostatnim czasie, gdy zostały wypuszczone i bawiłem się naprawdę prześwietnie. Ten secik może wam się bardzo mocno kojarzyć akurat właśnie z moją postacią, bo ja odkąd zdobyłem właśnie ten transmog, to w takim właśnie transmogu chodziłem. No tutaj jedna zmiana pojawiłaby się w przypadku właśnie hełmu mojego, tylko gdzie on będzie? O, wy to mniej więcej tak kojarzycie mojego Huntera, czyli z tym kapturkiem takim. Ja go mam, ale powiem wam szczerze, odkąd zdobyłem te challenge mody i nie miałem tego hełmu, już teraz sobie kupiłem, ale pobiegałem sobie trochę w tym hełmie, którego uważałem za dosyć brzydkiego do tej pory. No i no powiem szczerze, jakoś tak się przyzwyczaiłem do biegania z nim, bo ja pamiętam na Mists of Pandaria, jak zdobyłem ten transmog, to od razu wywaliłem ten hełm, bo mi się nie podobał. A teraz nawet mi się podoba. Trochę tak od tyłu, jak się tak na to patrzy, to to wygląda, jakby miało kocie uszka przez te tutaj właśnie rogi dwa, więc takie kocie uszka. <laughs> No, moi drodzy, ostatnio jak wypuściłem taki film od niechcenia, to zrobił on 10 tysięcy wyświetleń i dużo łapek i wam się bardzo podobało, więc stwierdziłem, że będziemy sobie kontynuować, od czasu do czasu coś tam takiego porobię. Jeżeli wam się coś takiego podoba, walnijcie łapkę w górę. A teraz przejdźmy do aktywności, ja sobie dzisiaj troszeczkę pogadam. W międzyczasie, patrzcie, tak wygląda moja farma. Od ostatniego naszego spotkania udało mi się zrobić Exalted w The Tillers. Mam już ją na poziomie tym najwyższym. No i teraz jeszcze zdobywam sobie, bo tutaj ta reputacja jest podzielona tak, że macie reputację ogólną, ale macie również reputację do każdego z tutaj naszych, nie wiem, kolegów, przyjaciół, którzy zamieszkują sobie tą farmę. To jest cała taka społeczność Tillersów i u nich osobno zdobywa się jakby dodatkową reputację. Przynosi im się codziennie żarcie, które oni tam lubią, wykonuje się dla nich zadanie i tak dalej, i tak dalej. No i w zasadzie zobaczcie, że mam już odblokowane jedno pole, drugie pole, trzecie pole i w tym momencie przez to, że zdobyłem Exalted, odblokowuję sobie czwarte pole. No i dzisiaj będziemy mogli, że tak to powiem, sobie całkiem sporo tutaj zasadzić. No i w zasadzie za jakieś 4 minuty powinienem już mieć tutaj możliwość zasadzenia sobie na tym polu, bo to trwa, ten gość tam tutaj to po prostu ulepsza. Wraz z ulepszeniem tego za te 4 minuty to zdobędziemy taką nowe narzędzie, które pozwoli nam szybciej tutaj orać to pole. Na razie wyrwę tu chwasta, ja myślę, pod koniec odcinka tu najwyżej wrócimy i sobie to gdzieś tam naprawimy, a w międzyczasie ruszmy do kolejnych gdzieś tam zadań. W międzyczasie lecąc możecie popodziwiać mojego Feniksa, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało, proszę bardzo, mój ptak.
W każdym razie ja wybrałem sobie ten wariant kolorystyczny, bo całkiem fajnie zgrywa się i fajnie pasuje do tego mojego transmoga. No i za challenge mody, za zrobienie ich wszystkie na złoto, no to dostaje się transmog, mounta i tytuł. Za wszystko na srebrnym dostajemy mounta i tytuł, a wszystko na brązowym tylko tytuł. Więc teoretycznie powinienem sobie tutaj zamiast Kingslayera ustawić sobie jakiś inny tytuł, tylko jak on się nazywał? Zaraz muszę zobaczyć. Dobra, to jest tytuł Undaunted, coś takiego. Również do tego dostałem... O, czekajcie, bo to jakaś rarka. A, już ktoś ją bije. Nasra. No, nasrać to ci zaraz tutaj ptakiem nasram. <laughs> Jezu, jakie to było suche. W każdym razie, jednym z takich fajniejszych perków właśnie za wykonanie tego wszystkiego jest to, że dostajemy możliwość teleportowania się do wszystkich tych wejść na instancję. Tylko no jeden jest taki problem, że każdy taki teleport to jest 8 godzin cooldownu. No chyba że zrobimy właśnie challenge mode'a, to wtedy ten teleport nam się właśnie restartuje. Więc teoretycznie raz na dzień możemy sobie takie coś użyć, no może dwa razy na dzień, jeżeli nie robimy tych, nie? Ja w międzyczasie, jak będę sobie leciał, bo zrobimy sobie Order of the Cloud Serpent, to właśnie tutaj pokopię sobie skałki, bo z tego całkiem spoko hajs idzie, ja tak się utrzymuję mniej więcej na tych 90 tysiącach. Teoretycznie jestem zatowarowany na nieco więcej, na parę tysięcy tutaj w bagach, ale nie świrujmy. Również od ostatniego naszego spotkania dosyć sporo się zmieniło, dlatego że można powiedzieć, że ruszył właśnie sezon w Mists of Pandarii, no i troszkę tak niezapowiedzianie. Tutaj dzisiaj opowiem nieco o problemach Mists of Pandarii, taki będzie tytuł mniej więcej tego odcinka. Natomiast najpierw powiem o takim w zasadzie problemem Mopa Classic, no nie? Który polega mniej więcej na tym, że tak teoretycznie planowo te rajdy powinny wyjść dopiero jakoś gdzieś tu w środku tego tygodnia, ale wyszły teraz. Dlaczego? Dlatego, że ktoś w Blizzardzie no walnął jakąś gafę, niedopatrzenie. No i ostatnio, w zasadzie chyba tam z 2-3 dni temu, coś takiego, wypuścili przez przypadek totalny World Bossy, czyli po prostu w którymś momencie te World Bossy powinny być wypuszczone generalnie razem z rajdem, ale ktoś wypuścił je wcześniej, więc jak się domyślacie, ludzie się po prostu rzucili na te World Bossy, no i po prostu je pozabijali. No i jako że te World Bossy dropią gear, no to pozdobywali sobie trochę gdzieś tam jakichś różnego rodzaju przedmiotów, a w dodatku Blizzard jeszcze wypuścił raid, więc stało się taka dziwna sytuacja, w której ludzie po prostu wlecieli i udało im się zrobić tam raz, dwa, bo nie, znaczy jeden, dwa, trzy bossy na tym Mogu'shan Vaulcie. A to spowodowało między innymi, że no, zrobił się taki dziwny dysbalans. Oczywiście po tam pół godzinie, 40 minutach oni sobie to naprawili. Natomiast problem no, polega na tym, że mimo że naprawili to, no to niestety dalej jesteśmy w sytuacji, w której no, dużo ludzi zdobyło już gear. Z tego co wiem, niektórzy dostali bana za to, więc bardzo dobrze wam, tak? Chociaż, no wiecie, to trochę takie dziwne, nie? W zasadzie Blizzard tutaj coś zrypał, Wypuścił coś takiego i teraz trzeba będzie i tych ludzi ukarać. I oni dostali bana chyba tam na 2-3 dni, coś takiego. Niektórzy dostali takiego dotkliwego bana, że nawet po wyjściu rajdu nie będą mogli rajdować. Z takim przesłaniem, że hej, słuchajcie, nie cheatujemy, nie? Jak cheatujecie, czyli jest jakiś błąd i wykorzystujecie go celowo, mimo że wiecie, że to jakby nie zostało, ale no nie wiem, no dziwne, takie trochę z jednej strony ja bym to bardziej dał na jakieś niedopatrzenie, bo ja nie wiem, może Blizzard zmienił zdanie, wiecie, no nie było jakichś tam informacji, więc trochę to taka dziwna sytuacja z tego wyszła, aczkolwiek no to jest jeden z takich problemów Mists of Pandarii, natomiast reakcją dalszą było to, że Blizzard stwierdził, że skoro już coś takiego miało miejsce, no to wypuścili raid wcześniej i na przykład ten raid jest już od tam, nie wiem, chyba soboty, czy od soboty, albo niedzieli już jest dostępny, albo piątku, już nawet nie pamiętam, coś takiego. Więc wypuścili go nieco wcześniej. Dzisiaj ja z kolei będę miał rajda, właśnie o godzinie 19 będę szedł sobie na Mogu'shan Vaulta, więc będzie mega zarąbiście. No i nie mogę się doczekać, żeby poprogresować ten rajd, ponieważ jest to jeden z rajdów, którego nie robiłem tak szczerze, jak był to aktualny content, no nie? Dlatego no, słyszałem, że nie jest to jakiś najlepszy rajd, ale też słyszałem, że nie jest to najgorszy rajd, więc będę miał okazję sobie troszkę tutaj to poweryfikować, więc no w zasadzie spoko wyszło. Troszkę nam się tutaj ten cykl przyspieszył, jeśli chodzi o wypuszczanie tych rajdów, więc moim zdaniem całkiem w porządeczku. Dlatego no, zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Tak swoją drogą, w związku z wypuszczeniem tego właśnie rajdu i tego jakby można powiedzieć ala sezonu, również wypuścili takie badge, które nie wiem, czy one były dostępne od początku. Wydaje mi się, że chyba nie, ale nie jestem pewny. Tutaj nie będę akurat tam świrował, ponieważ są takie badge, które zwiększają zdobywanie danej reputacji na Pandarii o 100%. To były takie badge of commendation, nie wiem, jak to tam inaczej się nazywa. Aczkolwiek gdy zdobędziemy poziom Revered, no to kupujemy sobie coś takiego i dzięki temu również na altach możemy zdobywać nieco szybciej tą naszą reputację i to też jest dostępne. Więc teraz na przykład, to jest w ogóle o tyle spoko, że przykładowo jestem w Order of the Cloud Serpent. Ja już mam Revered i zobaczcie, mam prawie 11 tysięcy reputacji i teraz teoretycznie mogłem to użyć również na mojej postaci, tej tutaj, której nie mam jeszcze Exalted. No i dzięki temu zdobyć sobie nieco więcej reputacji, więc dosyć szybko teraz już lecimy z tą reputacją, byleby dobić właśnie do Revered i wtedy będziemy mogli naprawdę bardzo fajnie napierdzielać. Tutaj musimy takie małe smoczki sobie leczyć. To też jest ciekawa obserwacja, że do niektórych daily mamy wplecione wątki profesji. Przykładowo tutaj w Order of the Cloud Serpent profesje archeologia, first aid i cooking, czyli w zasadzie wszystkie te takie drugorzędne.
Mają wpleciony w sobie wątek cookingu. Znaczy nie cookingu, tylko wątek te questy tutaj w Order of the Cloud Serpent mają wątek zdobywania właśnie reputacji poprzez nasze profesje, no nie? Czyli tutaj na przykład mam First Aida, muszę zrobić sobie po prostu kilka bandaży i tych bandaży po prostu użyć, żeby uleczyć sobie te smoczki. W tych tillersach, w których byłem, tam również można sobie gotować, żeby zdobywać jakąś tam reputację dla tych właśnie naszych ziomeczków, więc to jest całkiem, całkiem ciekawe. Pandaria naprawdę tak konstrukcyjnie i zamysłowo naprawdę jest świetnie zrobiona, ale to już mówiłem w zasadzie w poprzednim odcinku, ale dzisiaj bardziej o problemach. Bo dalej pozostajemy właśnie w temacie tych naszych daily questów i pamiętam, jak wychodziła Mists of Pandaria, to jednym z takich większych zarzutów wobec Mists of Pandarii było, może nie, że nadmiar kontentu, natomiast oni serio zrobili strasznie dużo tych daily questów. Zobaczcie, ile mamy tutaj reputacji. Golden Lotus, Order of the Cloud Serpent, Shadow Pan, August Celestial, Black Prince, który jest trochę takim właśnie grindowaniem bardziej, Klaxxi, Lorewalkers, Anglersi, Tillersi i tak dalej, nie? Tego jest całkiem sporo. No i teraz, żeby zdobyć sobie reputację, to Blizzard zmienił system zdobywania tej reputacji. Mianowicie na Kataklizmie mieliśmy sytuację, gdzie można było zdobywać sobie reputację do większości frakcji poprzez nakładanie tabarda. Nakładaliśmy sobie tabard danej frakcji, reprezentując ich, nosząc ich tam kolory, ich ten właśnie te tabardy, czyż nie wiem, jakby tabard jakby był po polskiemu. Czekaj, aż muszę zobaczyć. Tabard to po polsku tabard. Luźna tunika. Tunika? Tabard to będzie tunika chyba, nie? Coś takiego. No, w każdym razie. Nakładaliśmy sobie właśnie taki tabardzik i leciliśmy sobie grindując różnego rodzaju tam, wiecie, dungeony, nie? Bardzo prosty sposób. Nawalałeś te dungeony, zdobywało się tą reputację szybko. Tutaj w Mists of Pandarii pozbyli się tego i nie można już zakładać sobie tabarda, żeby w ten sposób zdobywać sobie reputację, tylko trzeba faktycznie wykonywać daily questy. I tych daily questów jest naprawdę sporo. W każdej frakcji patrzymy na od 3 do 5, czy nawet 6, może nawet chyba tam 7, chyba to jest max questów, co sprawia, że no tych questów jest naprawdę bardzo dużo. I pamiętam, że na samym początku Mists of Pandarii mieliśmy taką sytuację, gdzie nadal obowiązywał nas cap daily questów. I ten cap daily questów mówił nam, że możemy zrobić maksymalnie 25 questów w ciągu dnia. A tych questów, o ile dobrze liczyłem, jest o wiele więcej niż 25. Mówimy tam chyba około 30 coś questów jest łącznie na całej Pandarii, a może tam nawet i więcej. Trzeba byłoby zrobić jakiś fact-checking na ten temat. Natomiast co do tego jakby sedna tego problemu, dla jednych to było za dużo, nie? Na zasadzie samo to, że ja muszę robić daily questy, to już mi się po prostu nie chce, nie? Więc jakby tutaj było narzekanie w tą stronę, że ja muszę robić daily questy, gdzie są moje tabardy, fajnie byłoby, żeby te tabardy po prostu wróciły. I pewnie do dziś jest wielu z was, którzy uważają, że ten system był jednym z fajniejszych systemów zdobywania reputacji. No, nawet się może nie dziwię.
Natomiast były też osoby po drugim tym jakby spektrum mówiące, że przez ten cholerny cap questów, no nie, no to nie jesteśmy w stanie wykonywać jakby wszystkich frakcji naraz, no nie? Dlatego, że jeżeli chcieliśmy zrobić wszystkie questy, no to w tym momencie mogło nam tego Daily Quest Capa zabraknąć, nie? Mieliśmy 25 questów, no i czasami trzeba było wybierać, które frakcje progresujemy, które nie. No i akurat tutaj, jeśli chodzi o to, no to te frakcje mają bardziej zaznaczenie na samym początku, jeszcze przed rajdami. Jeżeli chcemy zdobyć sobie jakieś tam przedmioty za Valor Pointy, bo tutaj troszkę też to zmienili, że te nagrody za Valor Pointy, które wcześniej były do kupienia w Kataklizmie bez żadnego tam problemu, nie? Mogliśmy sobie po prostu walory wydać na jakieś tam przedmioty, żeby się leciutko dogirować. No tutaj są one zablokowane za tymi frakcjami, więc jeżeli chcieliśmy się dogirować, no to faktycznie trzeba było robić te daily questy, trzeba było robić te reputacje. Natomiast jak już wyszedł raid, to teoretycznie no jest to jakiś tam gdzieś tam dodatek, nie? Natomiast tutaj w Mists of Pandaria Classic oni postanowili nieco tutaj to zmienić i oni usunęli totalnie ten cap, bo z jednej strony też dużo ludzi narzekało na to, że na ten burnout, codziennie muszę przychodzić, to normalnie jak praca, nie? 20, 30 questów do zrobienia, no to tragedia. I absolutnie jest coś takiego, dlatego że... A, pokażę wam moją wędkę tak swoją drogą. Zobaczcie, jaka ładna wędka, taka smocza wędka, nie? No, w każdym razie tutaj mogę taką anegdotkę dać odnośnie mojej koleżanki z gildii. Koleżanka z gildii właśnie wbija sobie maksymalny poziom i zapytała się mnie: hej Nexos, a gdzie są do kupienia tabardy, żeby zrobić sobie reputację? I ja do niej mówię: słuchaj, no mam dla ciebie trochę średnią wiadomość, dlatego że nie ma tabardów na reputację. I ona mówi: co ja muszę robić daily questy? Ja mówię, no trzeba robić daily questy i tych questów to w zasadzie jest całkiem sporo, nie? Bo jest tam tych około 30 questów. Ona powiedziała, a, to ja chyba pierdzielę, no nie? Ja powiedziałem, wiesz co, no w sumie spoko, nie? I tak tam, no jak będziesz rajdować, no to większość rzeczy zdobędziesz tak czy siak z rajdu, nie? Ale jeżeli chcesz tak wymaksować swoją postać, no to wypadałoby na pewno tam parę rzeczy sobie zdobyć, jeżeli będziemy sobie robić heroika, a będziemy robić heroika. No i też o tyle dobrze, że tym razem nie ma żadnych enchantów, które są na przykład na shouldery czy na hełm zablokowane za reputacjami, bo do tej pory w Kataklizmie to właśnie z reputacji, nawet we Wrath of the Lich King z niektórych reputacji właśnie można było zdobyć enchanty na shouldery albo na hełm. Teraz tego nie ma, więc teoretycznie reputację można rzeczywiście potraktować bardziej lightowo z jednej strony. Ja sobie te daily questy wykonuję, nie wiem, odnajduję jakąś taką naprawdę duży spokój i chill, robiąc sobie i spędzając sobie czas na tej Pandarii. Nawet zobaczcie, że tutaj robię, kurczę, <laughs> robię rzeczy, które wtedy nie robiłem, no nie? I to chyba widać takim trendem, jeśli chodzi o samego World of Warcraft Classic i to już w zasadzie od Vanilli przez The Burning Crusade, WotLKa i tak dalej, można zobaczyć, że tym razem przy wypuszczaniu tych dodatków po raz drugi No to ludzie mają zupełnie inne nastawienie, no nie? Raz, że nieco bardziej zoptymalizowany gameplay, ludzie robią tak naprawdę wszystko od dechy do dechy, nie? Ja też mam takie właśnie podejście, że bardzo wiele rzeczy nadrobiłem względem dodatków, czy to we Wrath of Lich King, czy w tym Kataklizmie, czy nawet teraz w Mists of Pandarii nadrabiam rzeczy, które po prostu w trakcie, gdy te dodatki były aktualnym contentem, no to jakoś tak podchodziłem do tego dwojako, no nie? No dobra, udało mi się tutaj zrobić tego questika. Ja tam musiałem sobie troszkę pocookingować, zrobić taki fish cake, można powiedzieć. Oddałem sobie te questiciki i jesteśmy, moi drodzy, 15 tysięcy właśnie Order of the Cloud Serpent. Już niedługo będę mógł latać na Serpencie, a lecąc teraz pozwolę sobie na takie jeszcze jedną taką wypowiedź, bo kurczę, mam wrażenie, że ta Mists of Pandaria naprawdę osiągnęła całkiem fajne wyniki. Między innymi dlatego, że wieczorami, wyobraźcie sobie, jesteśmy już, kurczę, grubo, no tak, no coś około 2 tygodni po premierze właśnie Mists of Pandarii i pojawiają się nadal kolejki, nie? Te kolejki nie są duże, bo tam mniej więcej po 100-200 osób, no to tam trzeba powiedzmy te 5 do 10 minut postać w kolejce. Zwłaszcza wieczorami, nie? W ciągu dnia raczej nie ma problemu. To nie jest tak jak gdzieś tam kiedyś za klasika wanilii, gdzie trzeba było sobie postać parkować w 8-godzinnej kolejce. Aczkolwiek no to jest jakiś gdzieś tam znak, nie? Zwłaszcza po wypuszczeniu rajdów również można zauważyć bardzo duży skok i teraz po wypuszczeniu rajdów, no tutaj ludzie się tak mocno rzucili na tą Pandarię, że do teraz występują nawet lagi. No nie? Ja nie wiem, czy to jest związane z tym, że Blizzard troszkę nie jest w stanie opanować tych swoich layerów. Tu mam taki Nova World Buff, no i widzę, że teraz layery są 3, a wcześniej było tych layerów nieco więcej. Jestem na layerze pierwszym, tak swoją drogą. I tych layerów porobili całkiem sporo i od czasu do czasu dalej pojawiają się takie lagi do tego stopnia, że się nie da grać, nie? Na przykład wczoraj w ogóle odpuściłem sobie całość robienia daily questów, zrobiłem chyba tylko i wyłącznie tillersy, bo po prostu były takie lagi, no nie? Więc to jest taki, kurczę, klęska urodzaju, bym tak to nazwał, czyli Mists of Pandaria jest tak, kurczę, tutaj popularna, że najzwyczajniej w świecie <laughs> po prostu są bardzo duże lagi. No i dobra, jesteśmy na miejscu i zobaczcie, kamień został usunięty. Let's go! Patrzcie, mamy całe pole pięknie odblokowane, możemy sadzić teraz i jest super. A tu jeszcze jakiegoś questa mam tak swoją drogą, co to za quest jest? A second hand. Co to jest? I hired a farmhand. A co to za questior? Chwila, moment. Perhaps you could ask one of your best friends if they like to help out at Swan Ranch.
O cholera jasna, będę mógł mojego przyjaciela jakiegoś najlepszego poprosić, żeby robił za mnie robotę. No to się nazywa, to jest to. Najbliżej jest Tina Mudklaw i zobaczcie, że Tina tutaj, no jakbym jej coś dał do żarcia dzisiaj, to tego, to może by została moją przyjaciółką na tyle, że mogłaby wykonywać za mnie pracę. Bo właśnie na tym polega przyjaźń, <laughs> że robicie coś za swojego przyjaciela. <laughs> No tutaj od razu może polecę wam takiego addona. Ostatnio sobie go zainstalowałem. Notepad. Moi drodzy, zwykły notatnik. I rozpisałem sobie tutaj daily, to ja wszystko tutaj sobie popisałem, co potrzebuję właśnie zrobić dla każdego tutaj z tych, nie? Naszych przyjaciół. Tutaj skaliony potrzebuję trochę. Potrzebuję Emperor Salmon i wtedy mógłbym dać Tinie to żarcie. Okej. Wiecie co? A ja może Emperor Salmon, przelogujmy się. Witamy na mojej wtyczce, która czeka na swoje przelewelowanie. Mam cały tutaj Raid Finderowy gear. Mój szaman. Szamani są naprawdę bardzo fajni. Ale jak sobie wejdziemy tutaj, możemy wpisać sobie shopping salmon i Emperor Salmon, moi drodzy. Strasznie droga ta ryba. 33 golda zapłacę za to. No ale dobra. Czego się nie robi dla przyjaciół, żeby przyjaciele robili coś dla nas, no nie? To jest totalna przyjaźń. Ej, czekaj, tu jest jeszcze jakiś quest. Jakaś pani Nana tutaj coś ode mnie chce.
Tell me of your travels.
A co to za quest? Ask Farmer Yun to join Tillers Council. Oho! Zaraz się tym zajmiemy, ale najpierw zrobimy sobie tutaj właśnie tą rybę. Dobra, i teraz zobaczmy, czy to wystarczy, żeby tą Tinę... A gdzie ona jest, ta Tina Mudklaw?
Greetings.
Nie gadaj, że ona jest gdzie indziej. Dobra, to za chwilę. Najpierw zajmijmy się naszym farmerem Yunem. Generalnie to taka historia, żeby wam skrócić, jest mniej więcej taka, że przyjechał farmer Yun, a w zasadzie jeszcze nie farmer, tylko przyjechał Yun, miastowy, którego chyba dziadek zostawił mu w spadku tą farmę. No i gdy on tutaj przybył, nie wiedział nic tak naprawdę o uprawie pasieki tej roli, tak? Więc jak on tutaj trafił, to lokalna społeczność troszkę się z niego podśmiechiwała i raczej nie wierzyła w to, że mu się powiedzie. No i w ten sposób napataczamy się my, no i rozwijamy tą farmę, również mając w tym swój udział, a w międzyczasie polepszając właśnie tutaj z lokalną społecznością nasze stosunki. No i teraz zobaczcie, że Yun z miastowego, obcego przybysza najprawdopodobniej dołączy tutaj do tej rady. Więc zobaczcie, że tutaj udało nam się zakorzenić go, haha, w tej tutaj społeczności tych Tillersów. Dobra, jest Tina Mudklaw. Ciekaw jestem, czy to jedzonko wystarczy, żeby tutaj właśnie zrobić z niej moją najlepszą przyjaciółkę.
Welcome. Farewell. I hope you see again soon.
Tak jest, to jest moja najlepsza przyjaciółka w tym momencie. Więc Friends on a Farm, become best friends with one of the characters at Half Hill.
Oh, hello.
Tak jest, dobra. I teraz, hej Tina, Farmer Yun potrzebuje pomocy, czy ty byś pomogła?
Travel safe.
Okej, i zobaczcie, Tina będzie teraz wykonywać <laughs> charytatywną pracę dla nas. Nie wiem do końca, z czym to się wiąże, czy ona będzie rzeczywiście coś tam sadzić, czy coś tam będzie się działo. Nie mam pojęcia, jak działa ta mechanika, czy to jest tylko po prostu taki bajer. Odkładamy sobie tego questa i zobaczcie, że Tina tutaj jest. I co, Tina, możesz ty robić, kurczę? A może to jest po prostu, ona będzie jakieś tam dodatkowe te coś tam robić, nie?
I hope to see you again soon.
O co chodzi? Dobra, okazuje się, że tak trochę doczytałem i tak naprawdę tylko dwójka naszych przyjaciół, Jogu, który w zasadzie siedzi sobie tam przy wodzie, i Gina. To są użyteczni, bo jeżeli weźmiemy sobie Ginę, to tutaj będziemy mieli Vendora, no ale jeżeli mamy Traveler Tundra Mamuta, to w zasadzie wyrąbane. Ewentualnie dobrze mieć tego Jogu jako najlepszego przyjaciela, bo on będzie sobie tutaj siedział i będzie nam przewidywał, które te będą sobie dobrze rosnąć. Ale mam jeszcze jedną rzecz do zrobienia. Podchodzimy sobie do Giny, klikamy, Master Plow, pyk. No i teraz zobaczcie, Farmer Yun tutaj oddajemy jemu i zobaczcie, że odblokowaliśmy nowe narzędzie, które wygląda w ten sposób. Jest to Master Plow. Możemy sobie kliknąć i zobaczcie, że w tym momencie możemy w bardzo szybki... O Jezu, gdzie on jedzie tak? Kurde, jak daleko. W ten sposób jesteśmy w stanie w bardzo szybki, efektywny sposób opa, sobie tutaj ogarniać tą naszą pasiekę. W ten sposób nie trzeba robić tego manualnie, a manualnie wygląda to w ten sposób, że trzeba kliknąć jeden, później drugi, a tak to, patrzcie, klik i w ten sposób ogarniamy naszą ziemię. No i dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Ale bardzo mi miło było was gościć. Bardzo się cieszę, że wam się podobają takie odcinki. Mam nadzieję, że dalej będą wam się podobać. No i jeżeli chcecie więcej czasu spędzić ze mną gdzieś na takich chillowych odcinkach, dawajcie znać, o czym chcielibyście posłuchać, co chcielibyście porobić ze mną i tak dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, no i cześć. Live.